Cześć, witajcie. Po prawej stronie mamy tłok firmy Almot. Po lewej stronie mamy tłok węgierski, który na Allegro kosztuje w granicach stu złotych. Co jest z tym tłokiem nie tak? Dlaczego one się różnią? To będzie wszystko zawarte w dzisiejszym materiale. Moi drodzy, po prawej stronie widzimy tłok, który kosztuje w granicach dwustu pięćdziesięciu złotych. Odebrałem y, cylinder po szlifie od pana Marka Mostowego. Możecie sobie zobaczyć, było o tym mowa w poprzednim materiale. I tak, moi drodzy, dlaczego tutaj jest różnica w wysokości tych tłoków? Postaram się Wam odpowiedzieć na to pytanie i pokazać Wam, aby już nikt więcej nie połasił się na taki produkt i żeby wiedział, dlaczego i co tutaj po prostu jest nie tak. Pomierzymy sobie zaraz tutaj te oba tłoki. I teraz tak, ja już Wam tutaj postaram się teraz to zobrazować. Myślę, że to już, że tu to, że to już teraz widać, tak? Widzicie, że, że jest różnica w wysokościach tych tłoków. Nie wiem, czy widzicie to dobrze, czy tego nie widać. Widać, że jest, że jest różnica. Zaraz sobie tutaj dokładnie przemierzymy i coś więcej Wam powiem na, na temat tutaj tych tłoków. I teraz tak, moi drodzy, dysponuję suwmiarką elektroniczną. Niestety nie posiadam przy sobie mikrometra. Mam głębokościomierz, który tam też pomoże w pomiarach. I mam tutaj taką fajną stalkę szlifowaną z jednej i z drugiej strony. Wiem, że lepiej, lepszy by był wysokościomierz, no ale postaram się Wam pokazać w ten sposób, takimi narzędziami, jakimi dysponuję, pomiarowymi. Pomierzymy tutaj to wszystko, jak to wygląda. Na początek weźmiemy tutaj ten tłok z Almotu, tak? I pomierzymy sobie, jaką on ma, jaką on ma wysokość, tak? Żebyście tutaj mieli dobre odniesienie. Oczywiście płaszczyzny obie muszą być, obie muszą być równe. Tutaj mam jakiś zadzior, muszę to opiłować. No i dobrze, mam już tutaj to e, oczyszczone, e, te płaszczyzny. Jest to wszystko, nie jest to szlifowana formatka, ale nie wyczuwam tutaj żadnych, e, żadnych uskoków. Może tutaj mam taki Małżonka tutaj miała w domu odszlifowana, odszlifowania paznokci, a nie chce mi się, nie chce mi się iść do piwnicy po papier ścierny. No i tak, mamy tutaj tą płaszczyznę oczyszczoną i bierzemy się teraz za pomiary. Pierwszy pomierzymy tutaj ten tłok z Almotu, tak? Jaką on ma, jaką on ma wysokość. Zerujemy sobie to na wysokościomierz tutaj na tej, na tej stalce. I tak, bierzemy sobie ten y, wysokość, głębokościomierz. No i robimy, robimy pomiar, tak? Zjedziemy, jedziemy na dół. Mamy wymiar dziewięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt osiem. Czyli przyjmijmy, że mamy no dziewięćdziesiąt sześć milimetrów, dwie setki w minusie, tak? I teraz sobie tutaj, jak mamy to na dole, o tak to może pokażę Wam, żeby to było lepiej widać. Zrobimy sobie tutaj zero, tak? Mamy zrobione zero. I teraz będziemy wiedzieć, jaką ten tłok ma wysokość całkowitą. Postaram się tutaj to w najwyższym punkcie tak odmierzyć. I tak, moi drodzy, w najwyższym punkcie mamy dziewięćdziesiąt trzy, dwadzieścia cztery. Taką mamy wysokość. Zaraz Wam to jeszcze pokażę, jeszcze raz. Dokładniej może, żebyście to widzieli. O, w ten sposób. Tak będzie o wiele lepiej. Bo sami sobie zobaczycie na własne oczy, jak to, jak to wygląda, tak? Dobra, tu mi się troszeczkę zabujało. No i dobra, mamy wymiar y, dziewięćdziesiąt trzy, y, dziewięćdziesiąt trzy, trzy. Uniosę jeszcze tą kamerę tutaj troszeczkę, o, troszeczkę wyżej. I jeszcze raz, zmierzymy sobie do dołu. Mamy zero. I mierzymy wysokość całkowitą tutaj tego tłoka. No i mamy dziewięćdziesiąt trzy, dwadzieścia pięć. To jest całkowita wysokość tłoku firmy Almot, tak? Teraz weźmiemy sobie tutaj gwoździa programu dzisiejszego odcinka. Jest to jakiś węgierski, węgierski tłok, tak? I zmierzymy, jaką on ma On ma wysokość. Nie wiem, czy to może powinno być do... Ten tłok może powinien być do jakiegoś innego motocykla. Mówię, no, no, no nie wiem, ciężko mi tutaj jest się wypowiedzieć w tej kwestii. Mamy zero, ja po prostu chcę wam pokazać, że no, że do, do M Z no to ten tłok no to, to nie będzie pas-, nie będzie pasował. Ktoś tam z oglądających, który bardziej siedzi w tym temacie, to no także widać. Tutaj mamy dziewięćdziesiąt dwa sześćdziesiąt pięć. Muszę wziąć sobie kartkę z długopisem, żeby sobie to zapisać. Dobra, mam karteczkę przyszykowaną. Ale coś mi tutaj... Coś mi tutaj się jeszcze... Czekaj, tu jeszcze dziś jest jakiś zadziorek. No i dobra, mam już tutaj wszystko. Sprawdziłem, nic mi się nie buja. Także robimy jeszcze raz. Robimy jeszcze raz zero na dole. Mamy zero. I mierzymy teraz całkowitą wysokość tłoka Almot. I teraz tak, całkowita wysokość tłoka Almot to dziewięćdziesiąt trzy dwadzieścia dwa. dziewięćdziesiąt trzy dwadzieścia dwa. dziewięćdziesiąt trzy dwadzieścia dwa. W to będę wiedział, że to jest wysokość. Dobra, teraz mierzymy tego tutaj łabacha. zero i robimy pomiar tego tłoka. dziewięćdziesiąt dwa siedem. dziewięćdziesiąt dwa przecinek siedem. dziewięćdziesiąt dwa siedem. I teraz tak, moi drodzy, dziewięćdziesiąt trzy dwadzieścia dwa, tak, dziewięćdziesiąt trzy dwadzieścia dwa, mamy wysokość całkowitą Almot, minus dziewięćdziesiąt dwa siedemdziesiąt, to nam daje wynik pięć dych, o jeśli chodzi o wysokość całkowitą, pięć dych i dwie setki, ten węgierski tłok jest krótszy, tak? Ale najważniejsza jest wysokość do sworznia. Zaraz też to zmierzymy. Jeszcze sobie zmierzę tutaj tak na oko do, do krawędzi tłoka, tak? Tutaj do tej dolnej krawędzi tłoka, jaki tu jest, jaki tutaj jest wymiar w jednym i w drugim. Mam tutaj tłok ustawiony na, na środku.
To będą takie pomiary mniej więcej, tak? Mniej więcej. Mam tutaj krawędź i mamy osiemdziesiąt pięć trzydzieści siedem węgierski, osiemdziesiąt pięć trzydzieści siedem wysokość krawędź, tu będę sobie tak opisywał. I teraz bierzemy tego tutaj z Almotu tłoka, również ustawiamy go na środku i będziemy mogli sobie tutaj y, sprawdzić. I tu już mamy różnicę, y, tutaj mamy osiemdziesiąt siedem dwadzieścia dwa, tak? osiemdziesiąt, osiemdziesiąt siedem dwadzieścia dwa wysokość krawędź. No i tutaj już dosyć spora jest różnica. Zaraz sobie tutaj y, policzymy, y, ile to, ile to nam wychodzi, tak? osiemdziesiąt siedem dwadzieścia dwa minus osiemdziesiąt pięć przecinek trzydzieści siedem. To nam daje, moi drodzy, jeden przecinek osiemdziesiąt pięć milimetra. Tu ta krawędź z dołem, no to już jest sporo, tak? To już jest, to już jest sporo. Dobra, teraz zmierzymy sobie yy, wysokość do tłoka. Myślę, że to, to nam najwięcej powie. I teraz tak, udało mi się wydłubać yy, to zabezpieczenie. Tak tutaj, tak tutaj wygląda sworzeń tłokowy. Tak sobie chodzi. Gdzie to też tak nie powinno być, to powinno być na ciasno. Pamiętam, jak składałem moją W S-kę, to miałem tutaj zrobiony uszykunek taki ze śruby i śrubą to po prostu wciskałem. No dzisiaj już wiem, że lepiej jest to wsadzić przykładowo sworzeń do zamrażalki, tak? Tłok troszeczkę podgrzać i wtedy to ładnie wejdzie. No ale jak to się mówi, człowiek się całe życie uczy, a głupi umiera. I teraz sobie pomierzymy wysokość tutaj do sworznia, tak? To jest tak naprawdę najważniejsze, bo od korbowodu yy, to też jest ważna wysokość, ale mówię, ja po prostu chciałem sobie tutaj pomierzyć yy, dla swojej ciekawości, tak? I wam pokazać, jak to, jak to wygląda. Nie wiem, czy tam już ktoś popra-, popra-, yy, przeprowadzał takie pomiary. Mówię, no nie śledzę też tego całego internetu, bo, bo człowiek nie ma aż tyle czasu, tak? Żeby to wszystko obejrzeć. Wiem, że jest też wielu różnych ciekawych twórców, którzy no, pokazują różne fajne, ciekawe rzeczy. I tak, moi drodzy, tutaj mamy wymiar pięćdziesiąt, równe pięćdziesiąt.
Teraz y, y, pomierzymy y, tłok y, z Almotu, tylko muszę rozpakować y, tamten sworzeń. Także zapiszę sobie tutaj teraz y, węgierski, mamy równe pięćdziesiąt zero zero. X to będzie, że do sworznia tłoka. No, sworzeń tłoka od pana Marka. Mówił, że tutaj zabezpieczenia, yy, że wszystko są. Tutaj zobaczymy, bo o tych zabezpieczeniach też mi tam pisaliście, że najlepsze są zabezpieczenia z tego, z takiego drucika, tak? Zobaczymy, jakie tutaj będą. O, już widzę, że są takie zabezpieczenia, o jakich wy mi pisaliście yy, w komentarzach, tak? Takie, że z tego drucika. Nie wiem, czy lekko je przykładowo roz, rozgiąć i wtedy, żeby one ładnie wskoczyły, czy to jest na tyle zrobione, że tak ładnie skoczy. Dobra, zabezpieczenia odkładam na bok. No i zobaczymy, jak to tutaj teraz, jak to tutaj teraz mi, jak to mi tutaj teraz wejdzie. No, wchodzi to, widzicie, jak to wchodzi. Dobra. Dalej nie mogę w ten. Nie będę już tutaj, albo może tak delikatnie. O, tak delikatnie, delikatnie ręką na wbicie jest. I teraz pomierzymy sobie ten drugi tłok. No a teraz pomierzymy sobie wysokość do sworznia y, tłoka, tłok Almot. Mamy zero tutaj i zmierzymy sobie, jaką tutaj będziemy mieć wysokość do najwyższego punktu. Też mamy pięćdziesiąt. Czyli widzicie, moi drodzy, że jest to samo, tak? Jest to samo, ale jednak nie to samo, bo są tutaj różnice, które wyszły w pomiarach. Bo na początku widzieliście, jak to wszystko, jak to wszystko yy, wyglądało. Czyli summa summarum, podsumowując, yy, od dołu do, do sworznia tłoka, do góry tutaj, do górnego punktu, mamy pięćdziesiąt milimetrów, tak? Yy, wysokością się już yy, yy, różnią całkowitą pięć dych. Jest tutaj różnica, pięć dych bodajże, tak chyba, tak to chyba wyszło. Yy, wysokością do krawędzi, no to możecie, może to tutaj yy, postawię na tle, na tle ściany, może to będzie lepiej widoczne. No widać, że Wysokością tutaj, o, teraz będzie najlepiej widać, że wysokością tutaj tymi krawędziami jest największa różnica, bo tutaj mieliśmy osiemdziesiąt siedem, osiemdziesiąt siedem, dwadzieścia dwa minus osiemdziesiąt pięć, trzydzieści siedem. No właśnie, to tutaj tą wysokość, którą Wam teraz pokazuję, to jest jeden przecinek osiemdziesiąt pięć milimetra różnicy, tak? Także no tak to, tak to wygląda, tak? Nie ma co tutaj więcej się, myślę, rozwodzić nad tym tematem. Rozwiałem, myślę, że już wszelkie, jakby to powiedzieć, wszelkie rozterki i, i ciekawości odnośnie, odnośnie węgierskiego tłoka i tłoka z Almotu. I tyle. Mamy tam już jakąś, jak to się mówi, wiedzę na ten temat i wy, i ja, jakieś doświadczenie. Także no, no, no tak to wychodzi, tak? Tak po prostu, tak jak umiałem, tak to pomierzyłem. I, i tak to wygląda. Także moi drodzy, no, no to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. <clears throat> Czekam na Wasze komentarze. Czy Wam się podobało to, że to pomierzyłem? Zawsze jak mówię, no to już jest jakieś odniesienie, no, że trzeba na takie rzeczy po prostu zwracać uwagę. Nie ma co za dużo tutaj ludziom ufać, trzeba po prostu wszystko w miarę możliwości kontrolować, tak, i mierzyć, żeby no nie było takich niepotrzebnych napraw i dodatkowych kosztów, żeby to po prostu wszystko chodziło i żebyśmy mogli się cieszyć tym, a nie, a nie ciągle coś tam grzebać, tak? Także moi drodzy, zapomniałem o jeszcze jednej ważnej kwestii. Wiem, że tutaj już mam teraz zrobiony kolejny szlif i średnicowo to nie będzie za bardzo, za bardzo adekwatny pomiar, ale chciałbym pomierzyć, jakie są różnice, jeśli chodzi w wymiarach tłoka między górą a dołem. I teraz tak, bierzemy tutaj teraz ten, ten węgierski tłok, tak? Pomierzymy sobie go, jakie on ma tutaj, jakie on ma tutaj wymiary. Też oczywiście do tego lepsza by była, lepszy by był mikrometr. Ale tak, tutaj mamy siedemdziesiąt, siedemdziesiąt, czterdzieści cztery, czterdzieści pięć. Yy, tak, inaczej. O. Tutaj mamy, załóżmy siedemdziesiąt, czterdzieści pięć. Tutaj mamy wymiar siedemdziesiąt, trzydzieści osiem. I przy końcu mamy, tutaj pomierzymy, jaki mamy wymiar. To jest ten węgierski tłok. siedemdziesiąt, piętnaście, szesnaście, siedemdziesiąt. Czyli tak, tutaj mamy siedemdziesiąt, przyjmijmy, że siedemdziesiąt i pół, siedemdziesiąt, czterdzieści sześć. Zrobię inaczej, zrobię sobie tutaj zero. Tak, zero. Tutaj jaki mamy wymiar? Centralnie na sworzniu tłoka. Dwie setki. No można... No nie jest, no jak mówię, to ciężko jest. Ciężko to jest pomierzyć. Pokazuje, że niby jest na zero. W innym miejscu zmierzymy. To jest siedem setek w minusie. No w miarę wymiar, w miarę wymiar trzyma. No u góry mamy już trzy dychy w minusie, tak? Podług dołu. Ale pisaliście mi w komentarzach, że tak to powinno być, że tak tłok jest zrobiony. Że u góry, gdzie są pierścienie, ma wymiar w minusie. Zaraz sobie zmierzymy jeszcze ten tłok tutaj z Almotu. I teraz tak. Tutaj mamy wymiar tłoka. Yy, wymiar tłoka siedemdziesiąt, sześćdziesiąt dziewięć. No to zależy jak siedemdziesiąt, siedemdziesiąt i siedem. siedemdziesiąt i siedem i w przeciwnym kierunku, w całkiem innym miejscu jest delikatnie mniej, tak? Mamy tutaj jakieś trzy setki, trzy setki jaja na tłoku podług pomiaru z zasuwmiarki elektronicznej. Z mikrometra oczywiście byłoby to o wiele lepszy, o wiele rzetelniejszy wymiar. Lepiej by to było. Teraz tak, tutaj mamy na dole siedemdziesiąt, dziewięćdziesiąt pięć. Wyzeruję sobie suwmiarkę. Zmierzymy tutaj teraz Gdzie mamy sworzeń tłoka. Mamy tutaj w granicach pięciu setek w minusie. O, a tutaj teraz zmierzymy idealnie na sworzniu tłoka. Mamy dwie setki w minusie. I u góry podług dołu mamy dwie i pół dyszki w minusie. Tak bym przyjął, że dwie i pół, dwie i pół dychy. No, dwadzieścia sześć. Także tak to, tak to wygląda. Jest tłok u góry w minusie. Nie wiedziałem o tym, a teraz już wiem. Także tutaj mamy trzy dyszki w, mi, w minusie. I przy tym węgierskim yy, podług dołu, dołem podług góry też jest trzy dyszki. Też jest trzy dychy. Tu jest troszeczkę więcej w minusie. Także to tyle o takim jeszcze jednym pomiarze. Zapomniałem. Drodzy, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.